Czołem, kluski z rosołem. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słuchajcie, no rzecz przepiękna, po prostu klasyk. Klasyk, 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 jeżeli chodzi o terroryzowanie ludzi, o to getto, w którym już żyjemy. Eee, to kurczę, jest niewiarygodne. To jest niewiarygodne, co oni z nami robią. Pandemia, sremia, głupoty, wynalazki, grypy, śmypy, zastrzyki, obostrzenia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są działania, które mają nas ludzi zmusić do totalnego posłuszeństwa. Posłuszeństwa. I teraz ciekawa historia, Półwysep Iberyjski, Portugalia, Hiszpania, kartą nie możesz zapłacić w knajpie, zakupy nie możesz, telefon, coś, wszystko leży, kolejka, terror, terror, który ma spowodować, bo tak właśnie kiedyś ktoś zrobi pyk i nam porozłącza, powyłącza, tak jak kiedyś dostęp nam zrobi do banków, do różnych tych, gdzie żeśmy podawali już wszystkie piny, jeżdżąc Uberem, kupując, robiąc zakupy, gdzieś tam w ogóle mówi jakimś, mówi się i opowiada o tym, o, o tym, żeby nie udostępniać danych. Przecież zawsze udostępniasz, przy, na Zalando coś zamawiasz, to udostępniasz wszędzie. No już dzisiaj nie jesteś w stanie tego zrobić. Za Orange płacisz, udostępniasz coś, przelewy, śmewy i tak dalej, i tak dalej. Rozpracowują nas, jakby to, jesteśmy już takim stadem baranów. A teraz jakby pani, teraz słyszałem jakieś wiadomości w radio, ludzie, kolejki, bankomaty nagle jeszcze mają jakieś agregaty, że wypłacają pieniądze. Wycofanie gotówki, czyli wycofają ludzie gotówkę, pozabierają jeszcze to, co mają, będą musieli ją wydać, pozbawią się wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, to jest po prostu coś niewiarygodnego, co tu się dzieje na tej ziemi. Ja już nie mówię, ja oczywiście tak jestem tam, nie wiem czym jestem, no, na, na pewno jestem ruską onucą, bo byłem na Białorusi trzy dni na grobach moich dziadków, ale, ale, ale ja nigdy nie lubiłem spisków, nie lubiłem filmów o spiskach jakichś, nie lubiłem jakichś tych, tych mędrców YouTube'owych i tak dalej. No oczywiście to spisek, przecież to jest wszystko zaplanowane, a za chwilę jeszcze będzie powódź, a będzie wichura, a jeszcze będzie, a jeszcze, ojej, sorry, a jeszcze będzie trzęsienie ziemi i tak dalej. To wszystko ma ludzi dopierdolić, przestraszyć, upokorzyć, żeby nimi, z nimi można było zrobić wszystko, żeby po prostu nie myśleli logicznie, tylko żeby dziękowali za to, że żyją i to ma być, e, to ma być, nie wiem, jakby sukcesem. Ten czas naprawdę, te lata dziewięćdziesiąte, kiedy żeśmy żyli życiem i tak dalej, ale myślę, że oni to wszystko kalkulowali, tylko kurczę, ktoś powie, ale kto, ale po co, nie wiem, ale to jest, to zobaczycie, jeszcze wichura, jeszcze, jeszcze trzęsienie ziemi, jeszcze coś, jeszcze kataklizm, zaraz będą się palić lasy w Grecji, spali się całe Rodos, spali się tam, co tam się ciągle pali, ta Majorka, Palma de Mallorca się spali i tak dalej. Ludzie, I leży Półwysep Iberyjski, nie mają czym płacić, za co robić. Koniec świata.